Było ciężko, zaskoczyły chyba też trochę wyjściowym składem, prawda?
No śmiałyśmy się, że w każdym zespole ostatnio coś się dzieje, więc faktycznie ten element zaskoczenia był, ale myślę, że one też były zaskoczone trochę naszym składem, więc jest po jeden.
Czwarty set, ogromne emocje od 0-5 do wygranego seta i w konsekwencji meczu. Jak to się robi?
Jak to się robi? No, wolałabym nie mieć więcej takich dramaturgii. Trochę szkoda, że tak źle weszłyśmy w tego czwartego seta. Ale myślę, że też dzięki temu, że się podniosłyśmy z tego i naprawdę pokazałyśmy kawał charakteru i dziewczyny, które weszły i wszystkie naprawdę zagrałyśmy mega zespołowo, z serduchem, z walką o każdą piłkę i naprawdę jestem dumna z nas wszystkich.
Nominalnym kapitanem jest Agata, na boisku zastępuje ją Brit, ale <laughs> trzeba przyznać, że ty serduchem, po prostu emocjami do pana sędziego startowałaś.
Nie wiem, czy mogę <laughs> powiedzieć tutaj do kamery. No niestety tak, no jeśli są jakieś tam widoczne błędy i gramy o dużą stawkę, bo to już są play-offy, więc tutaj każdy punkt się liczy, no to naprawdę ciężko jest się czasem pogodzić z tymi decyzjami sędziów, więc tak, ja gram zawsze z emocjami, więc <laughs> tutaj nie ma wyjątku.
Jest tydzień na przygotowania. Czego się spodziewacie w Bielsku?
No myślę, że może być nawet ciężej niż tu. Dziewczyny będą grały u siebie, to jest w ogóle bardzo ciężki przeciwnik i też zdajemy sobie z tego sprawę. Więc mamy tydzień, na pewno przygotujemy się na maksa, żeby tam pojechać i już wrócić z awansem dalej.